W tym roku zapraszamy na wernisaż wystawy Wunderkamera, czyli rzeczy ciekawe, i poszliśmy tym tropem również na organizację tegorocznej Nocy Muzeum, czyli takie trochę rzeczy cudowne i dziwne. Zapraszamy na kuratorskie zwiedzanie wystawy, zapraszamy na wykład doktora Marka Grabskiego, taki o muzealnictwie szeroko pojętym i kolekcjonerstwie, na koncert zespołu Eder, na y, warsztaty dla dzieci, różnego typu, oczywiście edukacyjne, z nutką tajemniczości. Zapraszamy do Domu Urbańczyka i do ogrodu przy Domu Urbańczyka, ale uwaga, ze względu na pandemię będziemy rozdawać wejściówki. W budynku głównym muzeum można nabyć wejściówki już do wejścia na ogród Domu Urbańczyka i także na zwiedzanie kuratorskie wystawy. Zapraszamy wszystkich szeroko otwartymi ramionami dwudziestego drugiego maja od godziny siedemnastej.